Wielkanoc. Coroczne święto, w którym upamiętnia się śmierć mojego imiennika. Stąd oczywiście dzisiaj pouczymy się Biblii, czyli film pod tytułem Lew Judy. Film, który miał promować Biblię. Co z tego wyszło? Chyba nic dobrego, skoro oceniony na pięć przecinek cztery. Głosów tylko trzydzieści cztery. Za mało, żeby coś powiedzieć. Sprawdźmy ten film. Twórcami tej animacji była firma Animated Family Films. Nazwa, która nie pasuje do tego filmu. Kolejne logo to Sunrise. No i dostajemy długie napisy początkowe. Widzimy, jak ktoś przybija skrzynię, następnie umieszczając ją na wózku i dostajemy tytuł Lew Judy, który jest napisem wyrytym na skrzyni. Przechodzimy do obory, w której są zwierzęta, które mają duży wpływ na tą animację, bo to główni bohaterowie. Tam krowa gryzie świnię w ogon, skacze na paśnik, wyjebując ptaka w kosmos, a panika powoduje strach u konia, który wywala drabinę, na której spał szczur. To się nazywa szybka pobudka. Pasterze wrzucają do obory jakąś skrzynię. Jest tam żywe zwierzę, które musi być bardzo silne, skoro jest w stanie aż tak ruszać pudłem, będąc w środku. Było w stanie również wciągnąć szczura, który zwie się Sling. Zwierzę w środku podaje się za lwa, miota pudłem w górę i w dół, doprowadzając do otwarcia. Okazuje się, że to zwykły baranek, który ubzdurał sobie, że uwolni innych, bo po prostu... bo tak. Potem jest pokaz talentów z kogutem, który trwa od chuja długo, ale to nieważne. Ten baranek ma na celu uwolnić innych, zaczynając od siebie. Swoją drogą Judy, bo tak się nazywa ten baranek, nie jest zbyt inteligentny, skoro mając w tej oborze otwarte okno, chciał uciec przez drzwi i przy okazji biegł akurat w stronę ludzi. Nie byłoby nic w tym głupiego, gdyby nie fakt, że to któryś już raz próbował to zrobić. Zamknęli go w skrzyni, nie zauważając niestety, że zabrali papugę zwaną jako Drake. Na szczęście na pudełku jest napisane Jeruzalem, więc teraz zwierzęta idą, aby uwolnić Drake'a, co też musi trwać od chuja długo, bo Sling chce iść, ale inne zwierzęta nie, więc trzeba je przekonać, aby poszły. No więc, przechodzimy do baranka, który utknął w skrzyni z kogutem. To jest zastanawiające, że mimo że wcześniej tak skakał tą skrzynią, teraz po prostu nie może tego zrobić, bo nie wiem, jest w ruchu? Chociaż inteligencja koguta dorównuje temu barankowi.
Ambidextrous.
Don't you mean claustrophobic?
Why, what does that mean?
It means you're scared of enclosed spaces.
So, what does ambidextrous mean?
Ty słyszałeś, co ci powiedziałem, czy nie słyszałeś, co ci powiedziałem?
Wracamy do zwierząt. One idą do Jeruzalem, a tam jakiś koń, który uciekł, mówi: przesuń się, mimo że ma metr wolnej przestrzeni. I okazało się, że uciekł z Jeruzalem, więc świnia zaczęła tańczyć i przypadkiem przywiązała kawałek liny tego konia do kolczyka w swoim nosie. Jak do tego doszło?
No nie wiem, ja pierdolę, kurwa, pojebało mi się.
Więc teraz on musi iść z nimi, nie ma wyjścia, świnia jest dość silna. No i dochodzą do Jeruzalem. Tak swoją drogą, pewnie mi nie uwierzycie, ale jest dwudziesta minuta filmu. Tak, twórcy postanowili go jak najbardziej wydłużyć. No ale wracamy do baranka, który jest zamknięty w skrzyni z kogutem w jakiejś piwnicy. Znowu, nie próbuję podnieść skrzyni, ale to oczywiste. Zwierzęta przekraczają bramę Jeruzalem, nikt oczywiście ich nie zatrzymuje, ale to nieważna wiadomość. Wracamy do baranka. Gołębie już dowiedziały się, że to święty baranek, bo nie ma zmarszczek ani blizn. Przejdźmy teraz do zwierząt w Jeruzalem. Tam koń o imieniu Monty, który jest totalnym panikarzem, odłączył się od grupy. Trafił na jakąś ciemną uliczkę i zemdlał. Inne zwierzęta nie miały komfortu. Na przykład świnia i koń, których linia trafiła na pal, a kiedy próbowali coś z tym zrobić, to przypadkiem przywiązali się do tego pala na dobre. No po prostu banda debili. Dalej krowa zauważyła paśnik, więc został sam szczur, którym interesował się pewien kruk i musiał się ukryć. Monty wstał, słyszy rozmowę kogoś. Żeby nikogo nie wkurwiać, postanawia wejść na skrzynię, aby jego kopyta nie dotykały ulicy tego czegoś. I szczerze, nie sądziłem, że można być aż takim wypłoszem. Nie będę mówił o rozmowie, bo ona zupełnie nic nie wnosi. I teraz Monty idzie z krukami, które potem opowiadają o pewnym śnie, w którym on był wewnątrz jakiegoś prześcieradła i był tam akurat ten koń. Kiedyś, kiedy była pierwsza gwiazdka na niebie, w jego stajni pojawiła się kobieta z małym dzieckiem i przemówienie jakiejś kury zwane Oto baranek Boży przyszedł, aby nas oczyścić. Wydaje się, że powinienem ten materiał wrzucić na Boże Narodzenie, ale nie, nie to jest wątkiem. Teraz Monty ma zadanie zgromadzić wszystkich.
No i długa przerwa, w której pokazują wszystkie postacie, tak jakby ktoś zapomniał. No i w końcu akcja Kruk atakuje Slinka. No dobra, nie podniecajcie się. Kruki go biorą, puszczają i wrzucają do ścieku. Tam długa jazda bez trzymanki i no cóż, trafia na swoją grupę, którą zgubił. Gdzie były również wszystkie kruki, które wyjaśniły co i jak. Super. Trzeba tylko jej odnaleźć jeszcze jedno zwierzę. Kruki dały radę to zrobić po długim przelocie nad Jeruzalem, po czym znalazły to miejsce. I teraz wielka kłótnia związana z Biblią, ponieważ Noe wysłał kruki, aby znalazły suchy ląd, a gołębie przecież znalazły gałązkę oliwną, którą przyniosły dla Noego. Jednak to kruki przyniosły jedzenie dla Eliasza na pustyni na polecenie Boga. A mówią, że ja niczego nie uczę. Proszę bardzo. Zapada noc. Pokazuje się księżyc. Zwierzęta dotarły do świętego miejsca, w którym Monty znowu wkurwia oglądającego swoim strachem. Do tego zamiast kopnąć w skrzynię, kopnął Slinka. Całe szczęście pudło dało się rozpierdolić, bo mój poziom wkurwienia przekroczył dawkę śmiertelną przez to jebane gadanie Montiego. Ale spokojnie, może być większy. Zwierzęta miały uciekać z miasta, ale niestety Judy za bardzo wziął do siebie to, że będzie uwalniał innych. I oczywiście znowu dał się złapać, nie stawiając dosłownie żadnego oporu. Na drodze stały zwierzęta, które co prawda powaliły jednego gościa, ale przyszło ich więcej, co też nie było problemem, ale postanowiono znowu uwalniać zwierzęta. I co tym razem się spierdoli? To, że ludzi jest tak dużo i każdy dosłownie dał się złapać do klatki. No i teraz dostajemy fragment przeszłości Judiego. Otóż kiedyś zabrali go z domu, a jego matka powiedziała mu, że będzie uwalniał innych. Wtedy Slink mu wytłumaczył, że nie ma uwalniać zwierząt, tylko ludzi. Co jest zastanawiające, gdyż oni nie potrzebują tego, aby ktoś ich uwolnił.
What? They don't need freeing.
O, pierwszy raz w animowanej krytyce ktoś myśli tak samo jak ja. No i straszna prawda. Judy będzie ofiarą dla Boga. Animowana krytyka ze smutnym zakończeniem? Tego jeszcze nie było. No dobra, darujmy sobie ten bełkot. Wstaje słońce. Zabierają tego konia, co przyprowadził ich do Jeruzalem. Sprzedają go innej osobie, która zdejmuje mu ten sznur. Tak, to jest sam Jezus, który darzy go miłością i następnie go dosiada. Judy jednak został sprzedany na targu i nic nie mógł zrobić z tym drewniano-metalowym pudłem, ale to nieważne. Jezus przyjeżdża do Jeruzalem, a tam wszyscy rzucają mu palmy. To jest ważne wydarzenie. Niedziela Palmowa się do niego odwołuje. Zanieśliście palmę do kościoła w zeszłą niedzielę. Mam rację?
Jezus przychodzi na targ. Tam zwierzęta jakoś się dowiedziały, że on jest królem. Jak? Nieważne. Ważne jest to, że Jezus robi rozpierdol, uwalniając wszystkie zwierzęta. Teraz tylko muszą znaleźć Judy. Podążając śladem porywaczy, trafiają na ślepy zaułek. Znaczy, nie do końca, gdyż Judy jest w klatce w piwnicy. Tutaj okazuje się, że Monty jest nie tylko fajtłapą, ale i debilem. Drugi raz kopnął Slinka, zamiast kopnąć cel. Niestety misja ratunkowa to porażka. Nie mogą się przebić, gdyż inaczej sufit zawali się na Judy. Swoją drogą strażnicy musieli być nieźle napierdoleni, skoro nie słyszą walącego się sufitu. Zapada noc. Strażnicy do tego czasu wynieśli klatkę. Jeżeli kiedyś zastanawialiście się, za co Jezus został skazany na śmierć, no to macie odpowiedź. Za zrobienie rozpierdolu na placu targowym. No, w każdym razie, strażnicy związali go i wstaje słońce. Jezus niesie krzyż. Drogę krzyżową pomijamy, gdyż każdy zna czternaście punktów. Został przybity do krzyża i każdy wie, że to jedenasty punkt. Judy został wypuszczony z klatki i związany. Miał zostać zabity, gdy nagle zjawia się sam Bóg w postaci czarnych chmur i wielkiego trzęsienia ziemi, które sprawiło, że kat nie był w stanie zabić Judiego i dało się przeciąć jego więzy. Dotarł potem na miejsce w momencie, w którym nie było go już na krzyżu, czyli między trzynastym a czternastym punktem. W każdym razie Jezus został pochowany do grobu. Zapada noc, wstaje słońce. Zapada noc, wstaje słońce. Długie przemówienie Judiego i nagle cud. Jezus ożywa. Pierwsze co widzi to baranek Judy, który następnie wraca do domu, spotyka swoją matkę i... Reszta filmu jest nieważna. Lew Judy. Film, który miał mieć charakter edukacyjny. Szkoda tylko, że twórcy zrobili coś, co sprawia, że odbiera on całą radość życia. Choć plus dla twórców za starania się, gdyż grafika i dźwięk jest akurat bardzo dobry. Tylko że wolałbym, żeby film trwał dwadzieścia minut, a nie półtorej godziny. Nie wiem, po co twórcy zrobili tyle pustych scen. Dziwi mnie też to, że ktoś przetłumaczył ten film napisami. Choć patrząc na pewne błędy, to sądzę, że jest to wyłącznie garażowe wydanie. Przy okazji życzę wszystkim wesołych świąt i smacznego jajka.